Cześć, dzień dobry. Pogoda coraz lepsza, wychodzimy z księgarni. Będę zabierał Was w tym okresie wiosenno-letnim w różne miejsca po to, żeby opowiadać w ramach cyklu lektur obowiązkowych wydawnictwa Sonia Draga o ciekawych książkach. Dziś o książce Sekret Wesaliusza, książce, która całkowicie dzieje się w Barcelonie tuż w przededniu Wielkiej Wystawy Światowej, która odbyła się tam pod koniec właśnie XIX wieku. Wszystko wskazuje na to, że ta wielka wystawa światowa w 1888 roku przebiegnie bez większych zakłóceń, ale oczywiście wszystko zaczyna się komplikować w momencie, gdy okazuje się, że w Barcelonie zaczyna grasować morderca, który morduje młode kobiety i okalecza ich ciała. Ten tytułowy Wesaliusz nie jest tutaj przez przypadek, chodzi tutaj o anatoma, który żył w XVI wieku, napisał bardzo ważną pozycję, jeżeli chodzi o ludzkie ciało i właśnie o jedną z części tej pozycji rozgrywa się tutaj gra. Zagadkę próbuje rozszyfrować trzech mężczyzn. Jeden z nich to młody naukowiec studiujący w Oksfordzie, który dowiaduje się o śmierci ojca i musi wrócić do Barcelony. Drugi to dziennikarz, a trzeci student medycyny. Okazuje się, że tej brakującej części sekretu Wesaliusza, tej wielkiej księgi, poszukuje również morderca. Jak się to wszystko skończy, o tym oczywiście dowiecie się Państwo z tej książki. Polecam ją nie tylko z tego względu, że to doskonały kryminał, ale ci z Państwa, którzy jeszcze nie mieli okazji być w Barcelonie, mogą tymi uliczkami się poprzechadzać, mogą poczuć klimat tego wspaniałego hiszpańskiego miasta. Więc jeżeli w najbliższym czasie nie planujecie wycieczki do Barcelony, to dzięki sekretowi Wesaliusza w tej Barcelonie się znajdziecie. Polecam lekturę, warto, wciąga od pierwszej do ostatniej strony, ale podobno Barcelona nie jest na co dzień aż tak mroczna, więc warto przeczytać, warto później pojechać i przekonać się na własne oczy.